Jeżeli Peja miał swoją solówkę, to czemu ja mam nie mieć swojej atomówki? Proszę bardzo. Całkiem ładny gameplay, chociaż wynik mógłby być o wiele ładniejszy. Jest to za sprawą oczywiście przypadkowych zgonów, o które nie ciężko na trybie gry, na jakim właśnie grałem, a była to wojna lądowa, czyli 18 graczy, niezbyt łatwe. I by the way, pierwszy w zasadzie film z MW2, zależało mi też, żeby to była atomówka, o którą nie trudno, nie trudno. Na pewno z racji na to, że jestem przyzwyczajony do dużych killstreaków, jakich wymagał Moab w Call of Duty MW3 i nagła przesiadka na Koda MW2 było po prostu banalne, tylko że lekkim utrudnieniem były minimalne lagi, jakie towarzyszyły mi podczas tej gry, gdyż musiałem nagrywać na żywo, bo Call of Duty Modern Warfare 2 nie jest wyposażony w tryb teatru, ale jak widzicie, całkiem nawet nieźle mi poszło. I jeszcze taka subtelna różnica, jaką zauważyłem między atomówką a Moabem. Robienie atomówki nawet na tym gameplayu kończy się na zdobyciu 7 zabić pod rząd. Natomiast Moab właśnie wtedy się zaczyna, kiedy zdobywamy Specialist Care Package. I właśnie zginąłem z G18, takiej lamerskiej broni, której nie cierpię. No i dlatego właśnie atomówkę jest o wiele łatwiej zrobić w MW2 niż Moaba w MW3. I no, zaraz prawdopodobnie przełączę się na finalną klasę. Nie wiem czemu, często oglądam gameplaye, ludzie bez problemu wytrzymują całą grę na jednej broni, zresztą ja też nierzadko, ale ja po prostu często mam taką potrzebę, że muszę miotać tymi klasami, zawsze dostaję odznakę za najwięcej zmian broni. Nie wiem czemu, po prostu lubię zmieniać klasy, lubię dostosowywać się do momentu danego w grze, bo nie cały czas jedna klasa jest dobra, a robienie uniwersalnych jest do niczego. To, co jest do wszystkiego, jest do niczego. No i jeszcze tutaj mam <laughs> kilka odnośników. Jestem taki podekscytowany, bo dopiero rozegrałem tą grę i w zasadzie zdobycie atomówki nie jest dla mnie jakimś wielkim wyczynem, ale nagranie jej jest już czymś, co rzeczywiście powoduje banana na mordzie. I co jeszcze więcej, banana na tej mordzie powoduje na pewno 100 tysięcy wyświetleń na filmach. Nie jest to oczywiście 100 tysięcy subskrypcji, ani nic podobnego, bo subskrypcji na razie mamy 181, ale dalej jest ładnie. Natomiast te 100 tysięcy wyświetleń to też jest coś fajnego, coś motywującego, dzięki czemu mniej więcej ten filmik pokazuje się jako drugi dzisiaj już film, chociaż zobaczymy, kiedy on się zaploaduje, ponieważ jest już późna pora, dlatego może nie będzie to drugi dzień. No, never mind. Jeszcze co bo to powiedzieć o karcie graficznej, którą wymieniłem. Karta graficzna, już widać jakieś poprawy, ale jednak no, ten film minimalnie laguje ze względu na to, że musiałem go nagrywać live, ale jeszcze będzie o wiele lepiej. Jeszcze mam plan, żeby dołożyć drugą taką samą kartę, dołożyć dwa razy więcej RAMu niż mam w tym momencie i wtedy powinna być miazga, wtedy Battlefield trójka poleci na luzie. O, i właśnie on również za niedługo w towarzystwie innych gier pojawi się na moim kanale. Tylko muszę go nabyć i sprawdzić, jak będzie się nagrywało na moim obecnym sprzęcie, ale z tego co wiem, niejednokrotnie Pytałem ludzi, którzy nagrywają tą grę, jaką jest BF3, i mieli sprzęt rzeczywiście na poziomie takim, jaki teraz mam w tym momencie. Tym bardziej, że nie jest to jeszcze zlagowany komputer, świeżuchny. To powinno być całkiem nieźle. I jeszcze a propos tych gier, które mają tutaj się pojawiać, chciałbym poprosić o jakieś propozycje. Wiem, że w tym momencie rzadko kto komentuje moje filmy, jeszcze jest mało lajków i tak dalej, ale widząc, że rzeczywiście coraz więcej subów leci i jest całkiem niezły przyrost przez ostatni miesiąc, chciałbym poprosić, aby ktoś rzucił mi propozycję nagrania czegoś. Nie musi to być dokładnie, że nagraj tą i tą grę, bo na pewno nie będzie to najłatwiejsze, aby zdobyć i obczaić kompletnie jakąś nową grę, ale mogą to być również propozycje bardziej wyzwania, na przykład zrób atomówkę nożem. Oczywiście nie aż takie skrajne, bo atomówka nożem nie jest najłatwiejszą rzeczą. O, i jeżeli mi się dobrze wydaje, mnie się wydaje, to już w tym momencie zacząłem tego killstreaka prawidłowego. Tam byłem na krawędzi, na kompletnej krawędzi, mogłem zginąć i to chyba będzie teraz zaraz granatnik przeleci mi przez ekran, moje życie stanie, co moje życie stanie, całe życie przeleci mi przed oczami, ale jednak ostatnimi siłami coś dobiję. Czy to już teraz? Czy to już teraz? Tak patrzę na ten gameplay. Tak, to już w tym momencie, patrzcie, czerwony ekran. Tutaj ostatecznie wyciągnąłem drugą broń. O, jak to pięknie wyglądało i szybko poleciał Harrier w stronę ich spawna. I co jeszcze? Możecie dawać mi wyzwania, oczywiście nie jakieś skrajne typu atomówka z noża, ale jeżeli na przykład byłoby wyzwanie atomówka bez killstreaków, byłby taki czysty moab, a nawet troszkę trudniejszy niż moab w MW3, ponieważ nie miałbym specialist care package, nie care package'a, tylko killstreaków specjalisty, nie mógłbym mieć więcej perków i byłbym ograniczony do tych trzech, jakie mogę wybrać standardowo. I zwalniamy. Niestety musiałem w tym momencie przykampić, bo nie chciałem ryzykować i już jest boom, 11 killstreak, mój chopper nadlatuje i w tym momencie tak mi się trzęsła ręka, już miałem lekkie nerwy. Oczywiście nie dlatego, że po raz pierwszy jestem na Moabie, no bo to nie był pierwszy moab, tych moabów to już nie liczę. Oj, co ja mówię, nie moabów, tylko atomówek. Już nie liczę tych atomówek, ile ich było, dlatego po prostu sama atomówka nie jest wyzwaniem, już wyzwaniem jest dla mnie nagrać. Nawet muszę powiedzieć, że całkiem niedaleko byłem atomówki na konsoli raz, a na konsoli jestem o! Pieprzyć konsolę. Miód dla uszu, po prostu w tym momencie niestety nie nagrał mi się dźwięk, źle ustawiłem nagrywanie, ale miód dla uszu. W momencie, kiedy chopper wlatuje nad wszystkich i słychać tylko tak te hitmarkery latają, to jest po prostu piękne, to jest po prostu piękne. Nie miód do uszu, tylko dla uszu. Poezja, po prostu poezja. Uwielbiam ten dźwięk, oczywiście pod warunkiem, że nie jest on efektem strzału ze snajperki, bo wtedy hitmarker jest niemile widziany, kompletnie, niejednokrotnie. A jeszcze możecie sobie poszukać fajnych hitmarkerów. O, to też jest miód dla uszu. <laughs> Się rozgadałem, ale ten dźwięk atomówki, nuke ready, turn the key. Tury, tury, też jest piękny. Oj, zestrzelili mi Harriera, a jeszcze byłoby więcej zabić. W tym momencie 44 do 12, tych 12 zgonów nie powinno tutaj być, ale no jednak załapały się jeszcze taki longshot, próbą longshota z Akimbo, jednak to nie wyszło. Tym bardziej, że miałem do tego perk Ninja, który Nie pomagał mi tak, jakby to pomogło steady aim, pewna ręka, ułatwienie celowania, ale ten jakoś poszedł, Famasa podniosłem, ten poleciał na jednego bursta i w tym momencie ten Claymore mnie nie zabił na szczęście. Ale tutaj już nie było tak pięknie, troszkę moje nerwy dały się we znaki, jeszcze próbowałem coś dograć, żeby dokończyć tego gameplaya, żeby to... Ale jednak nie, stwierdziłem, że jednak nie ma co czekać i w tym momencie... Dobra, możecie za to zalekować, przecież ładna atomóweczka była, co nie? Możecie? No możecie. Znaczy niekoniecznie zalekować, ocenić tak jak to mówię, co nie? Ocencie, zasubskrybujcie, bo fajnie będzie, co nie? Będziecie częściej sobie oglądać to, co ja wysyłam i to rozpocznie takie slow motion fajne, rom plus 300. I ostateczny wynik 53 do 15, czy się nie mylę? Tak, 53 do 15, przy tym 4 asysty. I oczywiście good game dla wszystkich, którzy znaleźli się w lobby. Dzięki za oglądanie, na razie!